Następną kolejkę?
Zastygła lawa. Mhm. Zastygła lawa, śnieg, a tam gwiazda programu, czyli wulkan El Teide.
When life seems impossible, look from a new angle. Change just one little thing. When life feels intolerable.
Cześć, mamy piątek, trzeciego lutego. Wybieramy się za chwilę na wulkan Teide, który jest gdzieś tam właśnie za mną. Nie widać go, ale będziemy musieli podjechać pod te góry. Jest bardzo wysoki. Zapraszam Was na film.
Wsiadamy do samochodu i jedziemy.
Cześć, po około godzinie drogi z Los Gigantes dojechaliśmy na stację kolejki pod wulkan El Teide. Tam ją widać. Idziemy tam zaraz. Mamy zarezerwowane bilety. Bilety można tylko na kolejkę zarezerwować przez internet na konkretną godzinę. Za osobę dorosłą koszt to trzydzieści osiem euro. Za dziecko od trzeciego roku życia to jest dziewiętnaście euro. Do trzeciego roku życia dzieci nie mogą wjeżdżać kolejką. Temperatura wynosi jakieś sześć stopni, na dole było dwadzieścia, także duża różnica. Więc na szczęście wziąłem chociaż bluzę, ale zachowałem się jak Janusz, bo mam sandały bez skarpetek, a na górze pewnie jest około zera. Także nie popełniajcie mojego błędu i bierzcie ciepłe ubrania. Idziemy zaraz na kolejkę. Czy wam parking chciałem pokazać? Jest dość spory. Pomieści dużo samochodów. Także myślę, że zawsze się powinno znaleźć miejsce. Niektórzy już też wyjeżdżają, wjeżdżają, ale jeszcze dużo miejsca o tej godzinie o jedenastej jest, także śmiało będzie przyjeżdżać. No i co jeszcze chciałem wam powiedzieć, że naprawdę ciężko się oddycha. Jesteśmy ponad dwa tysiące nad poziomem morza metrów. Jest dużo mniej tlenu jednak. Także weźcie to pod uwagę. Widzicie, jak wszyscy pobierani, a my, a ja w sandałkach, bez skarpetek. Idealnie. Dobrze, że chociaż Czesio ma długie ciuchy. Idziemy na kolejkę. Z tego co widzę, gondolki są chyba tylko dwie. Jedna idzie do góry, a druga zaraz pewnie będzie zjeżdżać w dół. Najpierw jest taki boarding, coś na, przychodzi się na swoją godzinę, przechodzi się bramkę, pani sprawdza bilety, dostaje się takie jeszcze dwa w papierku, zaraz pokażę, no i czeka się jeszcze na swoją godzinę, bo teraz pojechali ludzie, którzy mieli na jedenastą dziesięć, a my mamy rezerwację na jedenastą dwadzieścia, także zaraz, zaraz przyjedzie po nas kolejka i będziemy wjeżdżać. Przechodzi się na taką platformę, z której odjeżdża kolejka, tam widzicie pojechała ta jedenasta dziesięć, no i my już sobie wchodzimy.
Do góry. Tu jest platforma, gdzie się wsiada do kolejki. No i czekamy. Czekamy na swoją, aż przyjedzie na jedenastą dwadzieścia. Bilety wyglądają tak.
Jedzie już? Nie.
O.
Tata, proszę.
No i jeszcze jedna sprawa, jak widzicie, drugiego, trzeciego lutego trzeba jeszcze tutaj nosić maski. Także weźcie to pod uwagę. Czekamy na naszą kolejkę, zaraz będziemy jechać. Nasza kolejka przyjechała. Zaraz wysiądą ludzie, którzy zjechali już z góry. I wsiadamy my. I jedziemy. I po siedmiu minutach dojechaliśmy.
Tutaj otworzył się.
I mamy oto taki widok z samej góry. Na górze leży śnieg. Jak widzicie, ciepło tu nie jest. Ubierzcie się ciepło. Pamiętajcie. Kolejka z drugiej strony przyjechała. Mapa Parku Narodowego Teide.
Pero escucha una cosa, pero escucha una cosa, que no es eso. A mí me da igual. Lo que tú no puedes, lo que tú no puedes es...
Tutaj zastygła lawa.
Na którą? Następną kolejkę?
Zastygła lawa. Mhm. Zastygła lawa, śnieg, a tam gwiazda programu, czyli wulkan El Teide. Ponad trzy tysiące siedemset metrów nad poziomem morza. Niesamowite.
To co tak można wysoko iść teraz?
Tu jeszcze informacja o wulkanie. No i cóż. Zobaczyliśmy z Czesiem widoki piękne. Jesteśmy bardzo wysoko, chyba najwyżej do tej pory w życiu. Czekamy na naszą kolejkę i jedziemy na dół.
Tata,
Pamiętajcie, że tutaj jak kupicie sobie taki bilet na kolejkę, to maksimum na górze możecie być jedną godzinę.
tata, wyślesz ten
Kolejka nadjeżdża. Powoli czekamy i będziemy zaraz wsiadać i jedziemy w dół. Fajnie było Czesia na górze?
Tak.
No i cóż, my już prawie na dole. Stąd wyjechaliśmy około te siedem minut. Także kolejką się jedzie siedem minut. Na górze byliśmy z piętnaście, szybko.
Tata, no zobacz, że to nie złoty. Tata, pokażę ci się.
I tyle z tej wycieczki.
Pokażę klepek.
Jak się wysiądzie, to tutaj droga prowadzi do takiego pomieszczenia. Można sobie jeszcze usiąść, coś tam poczytać. Nawet tu patrz, kto tu czeka na nas.
Tata,
Czekać, a tam jeszcze jest kawiarnia, restauracja, można się posilić, napić kawki. E, także Ewelina właśnie z Ulą na nas czekały, nie były z nami na górze. Co, co tam kupiłyście sobie w kawiarni?
E, kawę wzięliśmy,
tata,
No?
e, herbatę.
pokażesz ten film?
Kawa, wzięliśmy tą barakito, dwa pięćdziesiąt euro, herbata dwa euro, jakieś pancakesy dwa trzy pięćdziesiąt i ciasteczko dwa pięćdziesiąt.
Aha. Okej.
Tata, możesz pokazać ten film?
Dobrze, już. Także widzicie, tak to, tak to wygląda na dole stacji kolejki. Zaraz będziemy szli do samochodu i e, kończyli ten, to, tą, tą wycieczkę. Oprócz samochodem możecie tu przyjechać oczywiście ze zorganizowaną wycieczką pod wulkan, ale jeżdżą też dwa autobusy, takie miejskie nazwijmy, więc możecie sobie zobaczyć, skąd one jeżdżą. Jeden widziałem, że chyba z Los Giga, Los Cristianos, trzysta czterdzieści dwa i trzysta czterdzieści osiem. Jak sprawdzałem rozkład, to yy, wydawało mi się, że on tak jakby jeździ tylko raz dziennie. O, jedzie akurat jakiś autobus trzysta czterdzieści jeden. O, widzicie, to nawet chyba tam takiego nie było. No, nie było, nie ma tam na tym. Może już się naklejka odkleiła. trzysta czterdzieści jeden jeszcze jedzie. Yy, Także posprawdzajcie sobie, bo jeżeli nie macie samochodu, to też nie jest do końca powód, żeby rezygnować z tej wycieczki tutaj. Można przyjechać autobusem. No, jeżeli macie ochotę, to, to oczywiście próbujcie. Wszystko jest dla ludzi.
No cóż, my już kończymy naszą wycieczkę tu na wulkan. E, czy byliśmy tam w sumie może z piętnaście minut na górze z Czesiem, czterdzieści minut obróciliśmy w dwie strony. E, czy warto? No to już pozostawiam wam do odpowiedzi to, to pytanie. Nam się podobało. Czesio, podobało ci się? No właśnie. Mhm. Tak. Chciałbyś jeszcze raz pojechać na górę? No właśnie. Także...
Nawet sam przyjazd tutaj jest piękny, bo ta lawa, tutaj to już tak nie widać, ale podczas drogi jest dużo tej lawy.
Tak. No to tam dalej jest ta lawa leży. O. Widzicie? No, tam leży lawa. Także dzięki, że oglądaliście kolejny odcinek. Mam nadzieję, że pomoże wam to w, w decyzji, czy, czy, przy, czy przyjechać na e, ten wulkan El Teide na Teneryfie. E, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to prośba o kliknięcie przycisku pod filmem teraz. Trzymajcie się, cześć, hej, do następnego filmu. Pozdrawiam.